Cześć, cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj będzie o Pomodoro, czyli o takiej metodzie, sposobie na to, aby zwiększyć produktywność. I teraz tak, jeżeli o Pomodoro wiesz już wszystko, znasz, stosujesz, lubisz, zapraszam, abyś kliknął tutaj, gdzie opowiem Ci o aplikacjach, które mogą trochę ułatwić korzystanie z tej metody. Natomiast jeżeli po raz pierwszy usłyszałeś tą nazwę, no to cóż, zapraszam do tego, abyś został ze mną. A więc tak, po pierwsze opowiem Ci, czym jest Pomodoro, ale poza tym chciałbym też opowiedzieć trochę o takich różnych wariacjach, modyfikacjach tej metody, które po prostu mają służyć temu, aby dostosować ją do naszego życia, do naszej codzienności. Pomodoro to jest prosta technika, która po prostu polega na tym, że dzielimy blok czasu, który mamy przed sobą i który chcemy poświęcić na pracę, na przykład 4 godziny, na małe części pracy w skupieniu, podzielone krótkimi przerwami. I tak, pracujemy przez 25 minut. Nie wiem, skąd ten wybuch, nie wiem, czy słyszeliście. W każdym razie pracujemy przez 25 minut i nie dajemy się rozproszyć wybuchami za oknem. Po 25 minutach robimy sobie przerwę 5-minutową, po czym rozpoczynamy nowy Pomodoro. 20 taki blok czasu nazywa się jednym Pomodoro. I powtarzamy to razy 4 po 4 takich cyklach. Pozwalamy sobie na przerwę 20-minutową, 10-minutową. Gdy zaczynamy te 25 minut pracy, to kluczowe jest to, aby po prostu nie przerywać. Czyli zaczynam pracę, pracuję przez 25 minut i teraz nieważne, że na Facebooku pojawił się jakiś update, nieważne, że ktoś do mnie dzwoni. Zostaje to na boku przez te 25 minut, w ogóle to dla mnie nie istnieje i dopiero w czasie mojej przerwy mogę napić się wody i mogę sobie sprawdzić, co tam się dzieje na fejsie. I to jest mega kluczowe. Jeżeli przerwiemy sobie to nasze 25-minutowy czas pracy takim sprawdzeniem, no to generalnie to 25 minut ląduje w koszu. To znaczy, to jakbyśmy nie pracowali. Ważne jest, aby pamiętać, że taką metodę pracy możemy tak naprawdę dostosować pod siebie. Więc jeżeli mamy większą umiejętność skupienia się, utrzymania uwagi na pracy niż to 25 minut i bez problemu na przykład możemy pracować przez 40, przez godzinę, bez żadnej przerwy, to możemy jak najbardziej ustalić sobie, że nasze Pomodoro będzie wynosiło 1 godzinę i po godzinie sobie zrobimy 5 czy 10 minut przerwy. No i to tyle, będziemy kończyć. Jeżeli jesteście zainteresowani tą metodą, to zapraszam Was do tego filmiku, gdzie opowiem Wam o aplikacji, która pomoże Wam lepiej, łatwiej, może nie lepiej, tylko po prostu łatwiej organizować pracę właśnie przy wykorzystaniu metody Pomodoro. Podzielcie się waszymi komentarzami, waszymi myślami, czy znacie tę metodę, możecie znacie alternatywy, które są skuteczniejsze, potężniejsze i pozwalają wam tworzyć, budować więcej. No i jestem bardzo, bardzo ciekawy waszych komentarzy. W każdym razie to na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia ponownie. Cześć!